Ciało Ramzesa, choć duch był już na swojej drodze, zostało złożone w królewskim grobowcu w Dolinie Królów. W ciemności wykutych korytarzy, wśród świętych inskrypcji i obrazów ukazujących drogę po śmierci, spoczęło w złocistym sarkofagu. Grobowiec został wypełniony darami, złotem, rydwanami, bronią i jedzeniem, magicznymi figurkami uszepti, które w zaświatach miały pracować na rozkaz swego pana. Każdy przedmiot, każda inskrypcja, każdy posąg miały jedno zadanie – wspierać Ramzesa w jego podróży przez wieczność. Tysiące lat jego sarkofag pozostawał w ukryciu, otoczony kamieniem i ciszą, strzeżony przez święte mury, zagubiony wśród piasków zapomnienia. Ale Egipt nie zapomniał. W czasach, gdy grabieżcy grobów zaczęli pustoszyć Dolinę Królów, kapłani zdecydowali się na desperacki krok. W świętej tajemnicy przenieśli ciało Ramzesa do ukrytej skrytki w Deir el-Bahari. Tam, ukryty wśród innych wielkich faraonów, Ramzes drugi zasnął snem, który miał trwać wieczność. W milczeniu, w ciemności, w mroku, przeszytym jedynie modlitwami z dawnych czasów, król czekał. Czekał, aż świat ponownie sobie o nim przypomni.